Andrzej Maleszka, Magiczne drzewo, Czerwone krzesło. Gdy czerwone krzesło ruszyło w podróż, Filip i Kuki wisieli na lampie. Tego dnia miała odwiedzić ich ciotka Maryla, której nikt nie lubił. W domu było wielkie sprzątanie. Mama poprosiła Filipa, żeby wkręcił żarówkę do lampy. Kuki koniecznie chciał pomóc, więc weszli na drabinę razem. I wtedy drabina się złamała. Zdążyli się jeszcze chwycić żyrandola i dyndali, mając do podłogi jakieś dwa metry. Filip skoczył pierwszy i nic mu się nie stało. Kuki został na lampie. Nie utrzymam się, krzyczał. To skacz, zabiję się, połamię nogi i będę miał wstrząs mózgu. Ty nie masz mózgu, skacz! Nie. To wytrzymaj jeszcze chwilę. Filip rzucił się w stronę okrągłego stołu, na którym stało mnóstwo filiżanek i talerzy, a na środku duży tort. Przyciągnął stół pod żyrandol. Skacz! Nigdy! Wrzasnął Kuki. I wtedy żyrandol się urwał, a Kuki spadł na stół. Na szczęście tort osłabił upadek. Krem rozprysnął się na ściany, filiżanki pofrunęły, a dzbanek z sokiem pękł na sto kawałków. Żyrandol zatrzymał się na przewodzie i kołysał się centymetr nad głową Kukiego. Wpadła Tosia, a za nią rodzice. Co wyście zrobili, kretyni? Krzyknęła Tosia. Chcieliśmy wkręcić żarówkę. Przynieś wiadro i mop, szybko! Mama i tata podbiegli do Kukiego. Nic ci się nie stało? Chyba nie. Porusz rękoma. Nie boli cię nic? Boli mnie tyłek. Dobrze ci tak. Idź się przebrać. Kuki podbiegł do korytarza, zostawiając za sobą kremowe ślady. Mama usiadła na kanapie. Bezradnie popatrzyła na potłuczone naczynia i tort rozpaćkany na dywanie. Nie mam już siły. Tak się starałam, żeby ten dom wyglądał jak normalny dom. I oczywiście nie wygląda. Ona znowu powie, że niczego nie potrafię. Mówiłem, żeby nie zapraszać tej piranii, powiedział tata, zbierając z podłogi potłuczone filiżanki. To jest moja siostra. Nie była u nas od pięciu lat, bo się bała, że będzie musiała kupić dzieciom jakiś prezent. Na przykład trzy cukierki. Przestań, ona wcale nie jest taka zła. To czemu na widok cioci więdną kwiatki? Zapytał Filip. Co? Kto to wymyślił? Tato. Słuchajcie, nie pozwalam tak mówić o Maryli. Poza tym, zapomnieliście, że chcemy ją prosić o pożyczkę? Musimy spłacić długi i kupić flet Tośce. Tylko od niej możemy pożyczyć pieniądze. Ciocia nie pożyczy. Jest skąpa jak szkot, powiedział Filip. Jak będziecie dla niej tacy okropni, to na pewno nam nie pomoże. W tej chwili zegar wybił godzinę czwartą. Mama zerwała się. Boże, za godzinę tu będzie. Ona nigdy się nie spóźnia. Tośka, idźcie kupić nowy tort i jakieś ciastka. Maryla uwielbia słodycze. To macie pieniądze. I pożyczcie od pani Schmidt kilka filiżanek. Szybko!